Bam! Zaczyna się muzyka! Impreza leci! Lecimy z tym teraz! Oh yeah, bitches! Yeah, come on! Dobra, teraz jak na poważnie. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest Dziwnowo, czyli The Sims dwa. Wybrałem sobie tą wieś, dlatego że brzmiała dziwnie i są tutaj jakieś dziwne rzeczy. W ogóle patrzcie na to, patrzcie na ten domek, który wygląda, jak miał na górze wielką trampolinę do, do tego, do pola, jak się nazywa, nie pola, tylko basenu, którego tutaj nie ma. Um, poza tym jest tutaj mnóstwo jakichś innych dziwnych mieszkań. Zobaczcie na przykład na to. Jest tu mieszkanie, obok jest wielka jakaś um, antena plus U F O rozbite w kraterze. Tak samo jak tutaj są jakieś głowy w okularach, zobaczcie, wygląda jak Mahatma Gandhi. <laughs> Jakieś kaktusy samotne, generalnie jest dosyć śmiesznie. E, a ja zamierzam zrobić tutaj coś jeszcze fajniejszego. Boże, co to za skała otoczona tą, otoczona drogą. Dobra, zaczynamy od zrobienia sobie jakiejś nowej rodziny. Mam już dla nich nawet nazwę, dlatego że wymyśliłem. Dlatego lecimy w stwórz rodzinę. Jedyne, co mnie strasznie wścieka w tym, są strasznie długie loadingi. Mam wrażenie, że są strasznie długie. I niestety to mnie troszeczkę boli. No ale muszę cierpieć. Katusze. Zobaczcie, teraz się na przykład pokazują paski, jakby się coś ładowało. Ale jak się to skończy, to cały ten, to przeleci ten taki pasek wziód, który wszystko zamarzy i od nowa będzie się robić. Już raz miałem taką sytuację i mam nadzieję, że to się teraz nie powtórzy. No dobra. Leci, leci, patrzcie, teraz nagle się zaczęło szybciej wczytywać. I uwaga, patrzcie, teraz będzie ostatni i to wszystko się zamaże. I gówno. Ale na szczęście udało się załadować. Dobra. Nasi będą się nazywać Rodzina Oryginalny, dlatego że będą <laughs> bardzo oryginalni. Ja nie chcę powtórzyć sytuacji, która zdarzyła się w mm, Sims trzy, gdzie była, gdzie był straszny rozpierdziel. Ale dobra, okej. E, nasza piękna rodzina będzie najwspanialszą rodziną na świecie. E, pierwszego stworzymy faceta. A, kobieto, już by chciała! Nie, pierwszy będzie facet. Zobaczcie. Piękny. Piękny, piękny. Wylosujmy coś ciekawego. Zobaczmy, co ciekawego może się stworzyć. W ogóle oni wszyscy mają jakieś takie wielkie nosy i duże usta, zauważyliście to? <laughs> To jest śmieszny. Rudy, rudy ten, murzyn. Dobra, okej. Nasz będzie się nazywał Janusz, dlatego, albo nie, January, January. <laughs> Dlatego, że to jest piękne imię i tak dalej, i tak dalej. Tak, będzie miał karnację białą, białą jak śnieg, będzie nieco gruby. I lecimy dalej. <laughs> Dobra, nie ustawiam żadnego presetu, lecimy dalej. E, musi być koniecznie rudy. Rudzi ludzie są zawsze najlepsi. Dobra, znajdźmy coś tutaj ciekawego. Czapek jest mnóstwo. <laughs> Patrzcie w ogóle. <laughs> Co to jest? <laughs> Czapka Aladyna. Dobra, lecimy dalej. To jest dopiero czapka Aladyna. <laughs> Jakiś turban, jakieś krzaki na głowie w ogóle, dobra. Ale nie, my nie szukamy tego, my szukamy czegoś naprawdę konkretnego. Zaraz coś na pewno takiego znajdziemy. Czekajcie. Co to była za fryzura? Patrzcie, czekajcie. Nie, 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 nie chcę tam iść, nie chcę tam iść. Chcę wrócić do głowy. Fuck. Czekajcie, bo tu widziałem... O, to, patrzcie, co to jest za fryzura w ogóle? <laughs> Ej, to jest świetne, biorę to. <laughs> Chyba że znajdziemy coś jeszcze dalej. Czekajcie. Ta czapka jest spoko, ale myślę, że ta fryzura będzie lepsza. Dobra, biorę tą fryzurę.
I lecimy dalej. Czas zrobić twarz. Zmień twarz. Ustawmy mu twarz na najbardziej szeroką, jaką się tylko da. Najbardziej szeroką. Wszystko musi być bardzo szerokie. <laughs> I wszystko musi być bardzo nisko. I uszy muszę, musi mieć wielkie, zobaczcie. Dobra, przejdźmy tutaj, ustawimy sobie tutaj. Proszę, słyszałem, że tak się da zbugować. O, zobaczcie, udało mi się zresetować suwaki. I możemy go zrobić teraz jeszcze grubszego. I jeszcze <laughs> szerszego. <laughs> Wygląda jak chomik. Dobra. Ustawmy go jeszcze niżej, tak żeby w ogóle nie miał szyi. I jeszcze większe uszy mu zróbmy. Dobra. Wygląda uroczo. Tylko te... Dobra, już niech stracę, niech te poliki będą takie, jakie są. Okej. Eee, brwi musi mieć najszersze, jakie się tylko da, dlatego że nie jest modelem, tylko jego żona będzie modelem. Modelką właściwie, <laughs> do czego zaraz dojdziemy. I musi mieć wszystko takie względnie wąskie na górze, żeby ta jego czaszka była wąska, ale żeby... <laughs> Ale żeby... Nie, ja chcę, ja chcę, żeby to wszystko opadało na jego, na jego oczy. To wszystko ma być nisko. Co to jest? Jakiś srogi. O, patrzcie. Coś takiego. Przejdźmy jeszcze tutaj, bo on wygląda zbyt srogo. Ja chcę, żeby wyglądał jeszcze bardziej srogo. Ustawię tutaj preset, żeby to się zresetowało. Ja teraz obniżę mu oczy jeszcze niżej. Wszystko dam na jeszcze bardziej zagięte i ostre. O, jeszcze szersze. Jeszcze wyższe. <laughs> Gdzie są jego oczy? Co się stało z jego oczami? Nie, ustawię sobie... Boże święty! Co on tak drży tam? Patrzcie, jak mu pulsuje. <laughs> Jak on pulsuje. Dobra, ustawmy sobie oczy. One muszą być wielkie, żeby było je widać. Szerokie. I dalej ich nie widać, zobaczcie. I muszą być jakieś takie zakrzywione. Boże, nie widać tych oczu. Jest! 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 Wystają! <laughs> Patrzcie na to! Czekajcie, to musi być takie, takie, takie było lepsze. Przejdziemy tutaj i zresetujemy sobie ten, ten. Ten wskaźnik. Boże, nie, nie, nie. Resetujemy sobie ten wskaźnik, żeby wrócić tutaj i móc jeszcze większe te oczy zrobić, bo są strasznie małe. Patrzcie, teraz są piękne. Zakrzywione i niech będą wyciśnięte jak najbardziej do przodu. <laughs> Boże, co to w ogóle jest to tutaj? Co to jest? <laughs> Dobra, nie, ale jest super, mi się to bardzo podoba. Ja chcę, ja chcę jeszcze zobaczyć, co to jest. Czy da się je obniżyć, to niech będą jak najniżej się tylko da. I lecimy dalej. Teraz czas zrobić nosek. Nosek musi mieć malusieńki, tak żeby było go ledwo widać spośród tych warstw, ale musi być wypchnięty strasznie do przodu, bo, bo nie widać go. I długi niech, be, niech będzie taki właśnie długi. Długi, wąski, nisko, niech będzie, wszystko ma być nisko, niech będzie szeroki, niech będzie wielki, ale nie aż tak wielki. Chociaż nie, zróbmy go wielkiego, ale strasznie, strasznie wąskiego. Niech będzie strasznie wąski. <laughs> O shit, ale nie taki długi, bo taki długi wygląda strasznie dziwnie. I niech ten nosek będzie taki zakręcony. <laughs> A co to jest? Że można jeszcze to obniżyć? Dobra, to obniżmy to jeszcze bardziej. A można to obniżyć na przykład jeszcze bardziej? Ja ustawię to jakiś gotowy preset, żeby to zresetować. Zobaczcie, teraz wskaźniki się zresetowały. <laughs> Co mi się stało? I teraz sprawimy, żeby to było jeszcze, jeszcze bardziej zagięte. Jeszcze niżej. Jeszcze węższe. Nie, aż takie wąskie to nie. O, gites. O, czekajcie, bo to jest chyba szerokość, dobra. I jeszcze niżej. Pięknie! No pięknie ufoludek zaczyna nabierać kształtów. Dobra, musimy obniżyć te usta, bo one są strasznie, strasznie wysoko. Niech będą niżej. Bo ich nie widać, ja chcę, żeby one były gdzieś w tej okolicy, więc będziemy po prostu przechodzić tam i resetować staty. O, żeby sobie te usta obniżyć jak najniżej się tylko da. Dobrze jest. Jeszcze niżej. A nie, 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 nie to, sorry. Jeszcze niżej. Tutaj i jeszcze niżej. O! Pięknie! <laughs> Boże, dobra. Dobrze jest. Zróbmy też takie mięsiste usta. Ja chcę, żeby one były mięsiste i uśmiechnięte. O! O, pięknie. <laughs> Dobra, i co tu jeszcze jest? Ta broda się jakoś strasznie skurczyła. Miała być taka szeroka i piękna, ale coś nie wyszło. Niech będzie bardzo wydłużona. Musi być koniecznie wydłużona, a to musi być szerokie. O, dobrze. <laughs> Okej. Dobra, to mi się podoba. Niech będzie tak. Taka twarz jest przepiękna. Tylko szkoda, że nie da się, nie wiem, uszy jakoś. Przysunąłbym uszy gdzieś tak, żeby były na głowie, ale dobra, już nie będziemy za bardzo tego maltretować. O, Janusz jest <laughs> bardzo oryginalny. Okej. Czas zrobić mu jakiś piękny makijaż. On musi być fabulous, bardzo fabulous. O, teraz jesteś fabulous, stary. Zróbmy ci jakieś piękne rzęsy. Wspaniale. O, jakiś ładny kolor. Piękny kolor. Czekajcie, tylko znajdziemy jeszcze jakiś... O, tak jest świetny. Sraczka na... <laughs> O, o tak, tego szukałem. Dokładnie tego szukałem. Patrzcie, jest teraz taki kwasowy. <laughs> Zostawiamy to. Dobra, znajdźmy jakiś fajny makijaż. Kotek jest na... Nie! Kotek jest świetny. Czekajcie, ale taka... Boże, co się stało z jego brwiami? Ja nie chcę edytować ci brwi, stary. Ja, ja chcę zrobić z ciebie tylko kotka. Kotek jest super, dobra. Co tu jeszcze jest? Jakieś okularsy, ale okularsy... <laughs> Ma cztery oczy teraz. Czekajcie, znajdziemy jakieś takie okularsy, które będą sprawiały wrażenie czterech oczu. Czekajcie, coś zaraz znajdę, spokojnie. Nie ma strachu. <laughs> Czekajcie. No nie ma takich okularów, kurde, no. No dobra, trudno. Będzie bez okularów w takim razie. Co tu jeszcze jest? Brwi. Brwi muszą być takie, o, coś takiego.
Bródkę też musi... <laughs> On wygląda jak jakaś patologia, zobaczcie. <laughs> Dobra, niech będzie. I jeszcze mu zrobimy fajny wąsik. O, coś takiego. Czekajcie. To był taki fajniejszy wąs. O, coś takiego. Teraz mam podwójny wąs, wygląda jak skrzydła jakieś. Mam taka broda drwala? Nie, nie. A to? To wygląda też dziwnie. Nie, taką bródkę mu zostawimy, taka jest super. Dobra, czas na ubranie. Ubierzemy go w najnowszy <laughs> krzyk mody. Czekajcie, coś znajdziemy. Będziemy teraz pasować do włosów. Patrzcie, wygląda trochę jak stary Harleyowiec z tyłu. Z przodu trochę <laughs> inaczej, ale z tyłu jak stary Harleyowiec. Niech będzie, taka, takie coś, bo tutaj ja już to przeglądałem, tutaj nic ciekawego nie ma. A nie, jeszcze tam są spodnie, przepraszam, jeszcze spodnie. Zostawmy jakieś super spodnie. Takie kowbojki, o, coś takiego. Wygląda pięknie. Przecież jaki on jest zgrabny w ogóle, Jesus man. Dobra. Teraz muszka.
Temin.
Czyli strój wizytowy. Znajdźmy jakiś fajny strój wizytowy, czekajcie. Coś na pewno... Święty Mikołaj! <laughs> O, tak! Zobaczmy, czy nie ma czegoś lepszego. No takiej garnitury to nie, ja chcę, ja chcę konkretnego świętego Mikołaja. Będzie święty Mikołaj <laughs> jako strój wizytowy. Dobra, czas wybrać bieliznę. Where is bielizna? Wybierzmy jakieś takie... O, gacie w panterkę są perfekt. Nic, nic dodać, nic ująć. Jakaś piżamka.
Figuine bada.
Strasznie takie zwykłe są te piżamki, z tego co widzę. Patrzcie. No nie ma nic ciekawego. To jest piżama? <laughs> Patrzcie, jakby się osrał tutaj. Dobra, bierzemy to. To jest super. Czas na strój kąpielowy. Co to jest? Shit, bierzemy to! Ale obcisły lateksowy strój. Patrzcie, on wygląda jak był w ciąży. God damn it. Tego mi to nie wyszło. Chyba że są jakieś takie fajne gadki. Nie, nie, ten strój kąpielowy przebija wszystko. Szkoda, że nie da się zmienić kolorów. Dobra, czas na strój. <laughs> Co to jest? Dobra, zostawiam to, nie zmieniam. Patrzcie, jakieś baletki ma w ogóle, co to jest? <laughs> Ja pieprzę. Dobra, zostawiam to. I czas na strój zimowy. Weźmy jakieś...
Fingatumba shoge.
Jakieś coś fajnego. Ta kurtka była spoko, tylko szkoda, że jest taka zwykła i taka nawet wygląda ładnie. Kurde.
Opastio.
Zróbmy z niego hipstera. Niech będzie takim hipsterem. Dobra. Niech chociaż na jednym wygląda ładnie. Okej, czas na aspirację. Oczywiście, że pragnienie romansowania i będzie też panną. Chociaż nie, zobaczmy, jakie to są konkretne... Bo chcę, żeby on był pewny siebie, żeby był taki wyrywacz po prostu. Gdzie to jest? Otwarty, tak żeby miał ma małą nieśmiałość. Baran, bliźnięta... O! Lew! Otwarty, niech... E, dobra, to jest super. Tylko żeby był bardziej, mniej zrzędliwy i bardziej lekkoduch. O!
I, i ten. No dobra, nie, to jest okej. Janusz oryginalny jest już w takim razie gotowy. I co cię kręci, co odrzuca? Kręcą cię zgrabna sylwetka i... Czekajcie. A coś znajdziemy ciekawego. Simorośl. Nie wiem, co to jest simorośl, ale odrzuca go makijaż. Niech to będzie... <laughs> On jest bardzo ładny, więc on nie, nie wymaga makijażu. Dobra, okej. Rodzina oryginalna ma już pierwszego członka, więc spróbujmy stworzyć drugiego w jakimś w miarę zgrabnym tempie. Nazy- będzie się nazywała ona... E, Domestazja. <laughs> Domestazja będzie świetna. Okej, będzie ciemna. E, I jest bardzo zgrabna. Zrobimy z niej super zgrabną domestazję. Patrzcie, jak ona już jest obecnie piękna. Zrobimy z niej najpiękniejszą istotę na świecie. Zaraz to zresztą zobaczycie. Okej. Let me see. Ja chcę znaleźć coś, jakąś fajną czapkę. Tak Marilyn Monroe, ale nie, on, on nie będzie aż tak fabulous. Ona będzie mniej fabulous. Zaraz znajdziemy jakiś fabulous kapelusz dla niej. To jest spoko, ale może znajdziemy jeszcze coś innego, ciekawszego. Czekajcie. <laughs> Ho, kuce są najlepsze. Fashion kuce. Coś jeszcze tam jest? Co to jest? Jakieś bulwy na głowie. Widzieliście to? Czekajcie. Shit, ja widziałem tam bulwy na głowie. Chcę zobaczyć te bulwy. O, patrzcie. Bulwy na głowie. <laughs> Biorę bulwy na głowie. Może wyrosną z tego jakieś ziemniaki czy coś. Dobra. Kolor musi być oczywiście rudy. Chociaż nie, może zróbmy jakiś taki totalny kontrast. Niech ona będzie może... Nie, niech będzie ruda. Dobra. E, I teraz lecimy z twarzą. Czas zrobić... Ona będzie super szczupła z kolei. W przeciwieństwie do swojego faceta. Ona będzie tak szczupła. No to jest, to będzie top model po prostu. Patrzcie, <laughs> że zęby jej wystają przez boki. O, i musi być bardzo wysoko umiejscowiona jej głowa. Bo ona będzie taką super modelką. Musi mieć malusieńkie uszy, bo on miał bardzo duże. Dobra. Zro- zresetujemy jeszcze te statystyki. Bo ja chcę, żeby ona była jeszcze szczuplejsza. Jeszcze szczuplejsza i jeszcze szczuplejsza i jeszcze szczuplejsza. <laughs> Nie, no może aż tak to nie. I jeszcze wyżej, żeby jej głowa była umiejscowiona. I żeby miała jeszcze mniejsze... Nie, mniejsze uszy to niepotrzebne. Dobra, okej. Jak na razie prezentuje się zachęcająco. <laughs> Dobra, teraz trzeba coś zrobić z jej oczami. Musi mieć malusieńkie oczy, ale żeby one były umiejscowione... Żeby te brwi nie były takie, bo te brwi są, że zasłaniają jej wszystko. Brwi muszą być względnie wysoko. Niech będą, niech wszystko będzie wysoko. Niech będą super cienkie te brwi. To niech będzie wysoko. Z, z, będą wąskie skronie i to będzie takie wyciągnięte. <laughs> Ono wygląda jak kangur. God damn it. Dobra, jest spoko. Czas na oczy! Malusieńkie oczy, niech będą zakręcone tak, albo tak. Tak jest lepiej. Niech będą totalnie malusieńkie, jeszcze tak wykrzywione dziwnie. <laughs> Boże. <clears throat> I niech będą Wsunięte. O, coś takiego. Dobra. I niech będą bardzo daleko od siebie. Jeszcze dalej. Ja chcę jeszcze dalej od siebie, żeby one były. <laughs> Trochę się nos opuścił. I jeszcze dalej. Ona teraz... O shit, no... Ja pierdzielę, leniwiec. Leniwiec, kurde. Dobra, niech będzie jeszcze bardziej twisted. Okej. Okej. Niech będą trochę wysunięte te oczy. Dobra, wygląda przespaniale. <laughs> Czas na nos. Dobra, ten nos jest troszeczkę jakby tak zbyt nisko, mam wrażenie, więc podwyższmy go. Ja chcę, żeby on był wyżej i żeby był strasznie długi. To będzie jedyna wada. Będzie bardzo miała chudziutki nosek, ale on będzie bardzo, bardzo długi. Dobra. E, I czekajcie, to coś jeszcze jest. To musi być wyżej, to zresetujemy statystyki z tymi ustami. Co się stało? <laughs> O shit, jakiś mops się z niej zrobił teraz. Dobra, nie, musimy zrobić coś z jej nosem. Nos się teraz naprawił, bo jest w miarę wysoko, ale musi być niżej. O, coś takiego. I teraz z jej ust zrobimy coś fajnego, patrzcie. Niech będą takie malusieńkie. Malusieńkie, smutne usta, żeby miała zawsze wyraz twarzy, jakby powąchała kupę. Z- jeszcze niżej niech to będzie, jeszcze węższe. O! Piękne! Nie, w sumie całkiem ładne wyszły, to nie, zróbmy coś, coś z tym, żeby nie było aż takie ładne. O, coś takie... Dalej wyglądają całkiem spoko. No dobra, jakoś to przeżyję. I czas na ostatni element, czyli broda, która... <laughs> która musi być wsunięta albo wysunięta. Niech ona będzie tak bardzo wysunięta. To jej broda, a to musi być szczupłe. O, to też musi być szczupłe. Dobra, piękny leniwiec nam wyszedł. Niech będzie, lecimy dalej. To jest na makijaż. Makijaż też musi być, musi być fabulous, bo ona jest bardzo piękna. To jest, nie wiem co to jest, jakaś wysypka, ale bierzemy to. <laughs> Jakieś cienie na oczy. O, tego też chciałem. To też chcę, to też chcę. Niech będzie zielone, bo ona jest piękna przecież. Więc musi być zielone. Jakąś ładną szminkę. Różowa jest najlepsza chyba no, do takiej kobiety. Czekajcie. Może coś jeszcze znajdę ciekawego. Taki sexy kolor. To jest sexy kolor. O! Biorę to! <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Czasem jakoś ładnie umalować. Zobaczmy. A to? To jest, to może być spo... A nie, to jest takie kiepskie. Kotek też się nie pasuje jej do twarzy obecnie niestety. Co to za plamki? Boże, jakieś dziwne plamki. Dobra, <laughs> ale motylek. To jest motylek, patrzcie. To jakiś Batman czy co? Tu jest Batman. Dobra, nie, ja nie chcę takiej maski, bo ta maska tylko ją oszpeca, ja chcę, żeby ona była piękna. Dobra, czas na okulary. O, <laughs> teraz wygląda jak lama jakaś. Chociaż nie będzie widać jej oczu, no tak głupio jak nie widać jej oczu. Nie, chcę, żeby było widać jej oczy, to nie będzie okularów. Chociaż okulary dają taki, powiem, całkiem niezły smaczek. Co to jest?
Nałóżmy jakieś... O, takie gogle na czachę i będzie gites. Dobra, jest gites. Teraz czas na kształt brwi. Ona musi mieć fabulous brwi, więc będą takie. O, i lecimy dalej. <laughs> Okej, czas ubrać ją w jakiś piękny strój. Gorset będzie dla ciebie piękny, ale nie, to musi być sexy. Będziesz najbardziej sexy na świecie. Czekajcie. Będziemy jakiś sexy strój. O, to jest sexy. I want this. Sexy jest, dobra. Spodnie też muszą być sexy. Bardzo krótka mini, krótka mini. Nie ma krótkiej mini, tylko są jakieś głupie spodnie. O, to! Chociaż nie, czekajcie, to wygląda dosyć normalnie. Nie chcę, żeby to tak wyglądało. Ja chcę, żeby ona była przerażająca. Chcę, żeby przerażała ludzi, którzy ją zobaczą. Niech będzie miała takie spodenki podarte. O, dobra, gites, to w ogóle nie pasuje do siebie. Czas na strój wizytowy. Będziemy mieli jakiś fajny strój wizytowy. Co to jest? Patrzcie. Jaka suknia, Boże, z węża. <laughs> Suknia z krokodyla. Dobra, e, spróbujmy znaleźć coś jeszcze ciekawego. No nie ma to nic ciekawego. Jakiś fajny strój wizytowy. Dobra, weźmy to. Wygląda jak jakaś grecka królowa. Oczywiście bielizna musi być jak najbardziej skąpa. Jak najbardziej skąpa. Ale taka mamuśka, nie będzie taka mamuśka, dobra. I jeszcze jakieś takie te. Czekajcie, zaraz znajdziemy fajny, fajną piżamę. To jest gites. Lecimy dalej. <laughs> O, taki strój kąpielowy, niech się świeci jak psu jajca. Albo, a nie, są kwiatki, myślałem, że są łuski jakieś takie. Szkoda, szkoda. Ale weźmy ten tęczowy, bo tu widziałem taki fajny tęczowy. Patrzcie, bierzemy ten tęczowy. <laughs> Dobra, teraz fajny strój do biegania. Sportowy. Niech będzie taki, ale nie, on musi być taki fajniejszy. Ja chcę fajniejszy, ja chcę fajniejszy. Zaraz znajdę. To jest fajniejszy. Patrzcie. Jasne rajstopy i taki dziwny strój. Dobra, to jest gites. Czas na ubranie wierzchnie. Niech będzie grubo odziana. Albo to. Nie, to wygląda normalnie. Taki normalny płaszczyk. Nie lubię normalnych płaszczyków. O, taka oldschoolowa kurtka. Tylko czerwona, żeby jej pasowało do włosów. <laughs> Dobra. Teraz co ją kręci? Kręci ją oczywiście pragnienie popularności, bo jest fejmem. Więc musi być bardzo otwarta. O, coś takiego. Dobra. I zrzędliwa, bardzo zrzędliwa musi być. Musi być bardzo poważna i bardzo zrzędliwa.
Shuze Bazubadi.
I bardzo... Bardzo leniwa i bardzo, bardziej zrzędliwa jeszcze. Dobra. Niech będzie super zrzędliwa. Gites, domestazja oryginalny jest gotowa! Jej! Okej. A, wybierz co cię kręci, co cię odrzuca. Dobra, kręcą ją, kręci ją smród i kręci ją... E, czekajcie. I kręci ją...
Co to możemy jeszcze kręcić, jak jest, jak smród ją kręci? O, farbowane włosy ją kręcą, a co ją odrzuca? Bielizna, dlatego nie lubi nosić bielizny. Dobra, akceptuję simów, mamy naszą wspaniałą rodzinkę gotową. Znaczy jeszcze będzie dziecko, ale to spokojnie. Jeszcze być może piesek, jeżeli będzie się dało to edytować, ale to już w następnym odcinku. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i na razie!